Cześć, witam wszystkich widzów programu Uśmiechnij się i tych, którzy są tutaj nowi. Jesteśmy dzisiaj na Gdańskiej Starówce i znowu mamy okazję rozdać kilka uśmiechów i wyjątkowych prezentów. Będziemy szukać par, które odpowiedzą na nasze pytania, a w zamian będą mogły wygrać romantyczną kolację z magicznym pokazem. Lecimy, zobaczymy, komu się poszczęści. Aktualnie dojechaliśmy do Gdańska, jesteśmy już na Gdańskiej Starówce, już blisko Gdańskiej Starówki i idziemy szukać par, które zdecydują się odpowiedzieć na nasze pytania. Pytania dotyczące związków, a dokładniej ich związków. Jeżeli na nie odpowiedzą, to będą mieli szansę dzięki naszemu dzisiejszemu sponsorowi, wyjątkowemu prezentowi, wygrać nagrodę główną, którą jest kolacja, romantyczna kolacja z magicznym pokazem. Będą mogli też oczywiście wygrać też nagrody pocieszenia, czyli nasze słoiczki trzysta sześćdziesiąt pięć powodów do uśmiechu, tak żeby pamiętali o tym uśmiechu. No, lub nie wygrają nic, tak jak w każdej grze, więc lecimy szukać tych osób na Gdańską Starówkę.
You're my solid ground and you show me a better kind.
Znajdujemy się teraz aktualnie pod halą targową w Gdańsku i szukamy, szukamy par. Coraz trudniejsze robią się te nasze sondy uliczne, bo teraz już nie szukamy pojedynczej osoby, żeby zadać jej nasze pytanie, tylko musimy znaleźć parę.
You show me, show me.
Cześć, przepraszam, gramy w taką grę dla par, można wygrać jednak... Miłego dnia. Cześć, przepraszam, gramy w taką grę dla par, można wygrać darmową kolację romantyczną. Chcecie spróbować? Miłego dnia. Dzień dobry, cześć, przepraszam, gramy w taką grę dla par, można wygrać darmową romantyczną kolację. Chcecie spróbować? To polega to na tym, że musicie wylosować jedną z kart i pod daną kartą będzie albo nagroda, albo przegrana. Jak będzie nagroda, to będzie też pytanie i będziecie musieli i ty, i ty odpowiedzieć na to pytanie i wtedy wygracie tą nagrodę. Oho, trafiliśmy pierwszą nagrodę, a nie kolacja, ale macie trzysta sześćdziesiąt pięć powodów do uśmiechu, słoiczek i musicie odpowiedzieć na pytanie.
Co najbardziej lubisz w waszym związku? Przepraszam. <laughs>
Spontaniczność.
Eee, chyba ciebie. <laughs>
<laughs> Super odpowiedź, super odpowiedź, czyli wygrywacie od nas słoiczek, trzysta sześćdziesiąt pięć powodów do uśmiechu. Widać, że jesteście uśmiechnięci, fajnie, pozytywni, macie tutaj słoiczek, trzysta sześćdziesiąt pięć powodów do uśmiechu, tak żebyście po prostu co rano mieli jakiś taki mały powód do uśmiechu. Dzień dobry, przepraszam, gramy w taką grę, można wygrać darmową kolację. Czy chcecie wziąć udział? Miłego dnia życzę. Dzień dobry, przepraszam, gramy w taką grę, można wygrać romantyczną kolację. Chcecie spróbować?
Nie, dzięki.
Dzięki. Powiem Wam szczerze, że niemałym wyzwaniem jest też zachować uśmiech od początku naszych nagrywek do końca, bo tak jak słyszycie, bywa też czasami dużo odmów. Oczywiście odmowy nie powodują, że nam to zbija albo mamy zły humor, ale często też odpowiedzi są nieładne albo ktoś do nas nieładnie odpowie. No i wtedy oczywiście z automatu ten humor robi się trochę gorszy, ale już się przyzwyczailiśmy i ładujemy cały czas baterię, żeby uśmiechać się do ludzi i szerzyć to pozytywne podejście. Także lecimy, szukamy dalej.
You show me,
Dzień dobry, przepraszam, gramy w taką grę, można wygrać romantyczną kolację. Chcecie spróbować?
No dobra, to spróbujmy.
To kto losuje? Aj, nie tym razem. To może jeszcze, może damy jeszcze jedną szansę. Oj, nie macie szczęścia. Nie tak łatwo wygrać u nas w programie nagrody, bo stawka jest wysoka. Romantyczna kolacja z magicznym pokazem przy stole. Z tego co wiem, to pokazy naprawdę robią wrażenie. Przekonamy się jeszcze dzisiaj. Przepraszam, gramy w taką grę, można wygrać darmową kolację dla pary. Chcecie spróbować?
No możemy próbować w sumie.
To próbujemy.
To tylko jedną kartkę wylosować?
Tak.
Dobra.
Mamy nagrodę. Nie wygraliście kolacji, ale wygraliście nagrodę dodatkową. trzysta sześćdziesiąt pięć powodów do uśmiechu, słoiczek. I teraz trzeba odpowiedzieć na pytanie. Ja przybliżę mikrofon. Może przeczytaj najpierw pytanie.
Dlaczego kochasz swojego, swoją partnerkę? No, wiadomo, no za charakter, za to, że jest kochany, miły, no i po prostu, no za wszystko. Tyle.
Super, super, takie komplementy. A ty za co kochasz swoją partnerkę?
Za charakter i za to, że jest po prostu świetna.
Za super odpowiedź wręczam wam słoiczek. trzysta sześćdziesiąt pięć powodów do uśmiechu, tak żebyście co rano mieli jakiś powód do uśmiechu. Miłego dnia. Trzeba wylosować tylko kartę, odpowiedzieć na pytanie, jak będzie nagroda i jak odpowiecie, to dostajecie nagrodę.
Próbujemy?
To proszę. Aj, nie tym razem. Może damy drugą szansę, koleżanka spróbuje, co? Proszę bardzo. Nie tym razem. Mimo że jesteśmy w Gdańsku i wielokrotnie już zadawaliśmy tu nasze klasyczne pytania, to spróbujemy jeszcze raz. Przepraszam, nagrywamy program. Czy mógłbym zadać jedno krótkie pytanie?
Jasne.
Chciałbym zapytać e, pana może najpierw, za co pan kocha swoją drugą połówkę?
O, zaskoczyłeś mnie. Za to, że... <laughs> No, że jest dla mnie kochana i jest najpiękniejszą dziewczyną na świecie.
Super. Bardzo miłe słowa. Może zapytam też panią, za co pani kocha swojego partnera?
Ojejku, za wszystko, za to, że był moim przyjacielem, a teraz jest kimś więcej niż tylko przyjaciel.
Czy jesteście szczęśliwi? Chciałbym się zapytać.
Szczęśliwi? Wydaje mi się, że tak.
A co jest powodem twojego szczęścia?
Yy, ten młodzieniec.
O, czyli, się, czyli tutaj można powiedzieć miłość jest powodem szczęścia. Super. Za co kochasz swoją partnerkę?
Bo mnie rozumie w stu procentach. Jest wielką opieką dla mnie.
Super odpowiedź. Super. A partnerka za co kocha swojego partnera?
W sumie za to samo. No, roz- myślę, że rozumiemy się w stu procentach, więc.
Dzień dobry, przepraszam. Gramy w grę. Chcecie zagrać? Można wygrać romantyczną kolację.
No, pewnie.
Dobra, to ja wam wytłumaczę zasady. Losujecie kartę. Jeżeli pod kartą jest e, pytanie, to znaczy, że już coś wygraliście. Musicie na nie oboje odpowiedzieć i wtedy wygrywacie. Możecie wygrać romantyczną kolację, albo nagrodę dodatkową, albo nic nie wygrać.
Dobra, uwaga, uwaga.
I co tam mamy? O, już widzę, że mamy nagrodę główną. Teraz główne pytanie ode mnie. Czy macie dzisiaj czas za dwie godziny, bo to jest dzisiaj, bo to jest taka przygoda, że trzeba to zrobić jeszcze dzisiaj, za dwie godziny.
Za dwie godziny.
Tutaj na Starówce. Możemy wam dać te dwie godziny, żebyście się ogarnęli tak jak chcecie i tak dalej i się spotykamy przed restauracją.
No to...
No, mamy wolny, tak.
No ale jeszcze, ale jeszcze dobra, jeszcze trzeba odpowiedzieć na pytanie, już, już się pospieszyłem.
No, dobra.
Może, może przeczytaj najpierw pytanie.
Dobra. Co pierwsze przychodzi ci do głowy, kiedy myślisz o waszym pierwszym spotkaniu? Na pewno stres. <laughs> Po prostu poczułam, że to jest to.
Super, dla ciebie?
Dla mnie to było mega spotkanie. Byliśmy w kinie, padał deszcz, pogoda nie dopisywała, ale, ale też wiedziałem, że, że chcę kontynuować tą znajomość i, i już teraz tak to się toczy od czterech lat.
No,
Super. Czyżby ta romantyczna miłość od pierwszego spotkania, wejrzenia?
Tak, tak myślę.
zdecydowanie.
Dobra, super, fajnie.
No.
No to dajemy wam te dwie godziny, żebyście mogli się po prostu przygotować.
Mega fajnie.
Działamy? Działamy?
Działamy.
Dobra, super, to dzięki wam bardzo. My się zaraz umówimy i widzimy się wtedy o dziewiętnastej. Jesteśmy aktualnie przed restauracją Piwnica Rajców i czekamy na zwycięzców, którzy wygrali równe dwie trzy godziny temu nagrodę główną, czyli magiczną kolację. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Sami jesteśmy ciekawi. Siemanko, cześć. Super wyglądacie. Mam dla was voucher na tą magiczną kolację, to jest dla was. Będziemy zaraz wchodzić i zobaczymy, jak to tam się wszystko potoczy. Mam nadzieję, że będzie fajnie.
Super.
No to cześć, dobry wieczór. E, Jeszcze nie mieliśmy się okazji poznać tak oficjalnie. Kajetan. Kajetan. Maurycy i Marita, tak? Okej, super. Może w ten sposób. Maurycy, wybierz sobie jedną kartę.
Ok. Obróć ją od razu. Śmiało, obróć ją, ja ją mogę widzieć, to nie jest żaden problem. Mam przy sobie flamaster. Po tej stronie twojej karty chciałbym, żebyś się podpisał, tak żebyśmy wiedzieli, że jest twoja wyjątkowa. I nawet gdybym miał same damy kier w tej talii, to że nie mam drugiej z twoim podpisem. Właściwie oboje się możecie na niej podpisać. Ona później będzie na pamiątkę. Nie dla was, tylko dla mnie. <laughs> Ok? Podpisani? Super. Karty w talii są oczywiście różne. W ten sposób. Wasza podpisana dama kier. Maurycy, potrafisz pstrykać palcami? Tak. Uwaga, chciałbym, żebyś pstryknął na trzy. Raz, dwa, trzy. I za każdym razem, kiedy pstrykasz, twoja karta przechodzi przez całą talię i wraca wprost na samą górę talii. Ponownie dama do środka. Jeszcze raz poproszę o pstryknięcie. I karta wraca na samą górę talii. Dobra, zrobię to jeszcze raz. Czy to jest wasza podpisana karta? Mógłbym, mógłbym cię poprosić, żebyś wystawiła palec przed siebie w ten sposób. Super. I tym palcem delikatnie dopchniesz ją do środka, ok? I wraca nie tu, tylko troszeczkę wyżej, wprost do moich ust. Kiedy ja pstrykam, nie ty, ona nie wraca na górę. Nie ma jej również na dole. Czy to ta na dole? Nie. Znajdę waszą kartę nie używając moich rąk, a używając tylko moich ust. Brzmi to dziwnie, wygląda jeszcze dziwniej, ale działa. Jak sądzicie, ile sekund będę na to potrzebował? Pięć. <laughs> Dziękuję wam bardzo za tę wiarę. Postaram się to zrobić w pięć sekund. Od kiedy klasnę w dłonie, liczcie proszę do pięciu na głos, ok? Jedna karta w moich ustach, bo obiecałem, że nie użyję rąk. I jeśli wszystko poszło dobrze, to jest oczywiście wasza podpisana dama pik. Dziękuję wam serdecznie. A wam życzę przyjemnego wieczoru, dobrej zabawy i widzimy się już za chwilę w dalszej części pokazu. Dziękuję wam serdecznie i smacznego.
No i nasza magiczna kolacja dobiegła końca. Marika i Maurycy to naprawdę spontaniczna, odważna i zakochana para. W dwie godziny po wygranej nagrodzie szybko się ogarnęli, wpadli na magiczną kolację i myślę, że przeżyli fajną przygodę i zapamiętają ją, mamy nadzieję, że do końca życia. Mamy nadzieję, że jeszcze rozdamy wiele innych prezentów, uśmiechów i sprawimy po prostu, że komuś poprawimy dzień. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach.